Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pomówimy sobie o kartach S D połączonych za pomocą magistrali S P I do Arduino. To ustrojstwo wygląda w taki sposób. To jest właśnie taki adapter micro S D. Jest kilka takich ograniczeń, jeżeli chodzi o te karty. Jak wiecie, Arduino jest już dosyć leciwe i z tego co wiem, to maksymalny rozmiar takiej karty to jest około dwóch gigabajtów i musi być ona sformatowana do mm, formatu FAT trzydzieści dwa albo FAT ponoć też działa. E, więc pierwsze co robicie, jeżeli dostaniecie taką kartę, to wrzucacie w komputer na przykład za pomocą takiego adaptera, albo możecie mieć też takie adaptery U S B i klikamy prawym, dajemy formatuj i wybieramy tam odpowiedni, mm, format danych, właśnie FAT trzydzieści dwa, formatujemy i taka karta powinna być już gotowa do użycia. Teraz ja sobie ją podepnę i pokażę Wam taki pierwszy krok, który należy wykonać, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko jest ok. Tutaj widzimy połączenie, tak? Więc zwykłe połączenie S P I. Oczywiście tą linię C S możecie sobie połączyć do jakiegokolwiek pinu chcecie. Ja zwyczaj podłączam do dziesiątego, dlatego tutaj też tak to Wam pokazałem. Przechodzimy sobie do Arduino I D E i pierwsze co robimy, to przechodzimy do File, Examples i tutaj przechodzimy do S D, a następnie Card Info. To jest taki pierwszy sketch, który powinniśmy sobie wgrać i, y, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Otwieram serial monitor, uploaduję sobie go na płytkę i to nam da pierwszy taki pogląd, czy na pewno wszystko jest dobrze podłączone, czy karta jest, mm, zaczytywana, czy można ją otworzyć i tak dalej, i tak dalej. Więc w outpucie już teraz widzimy, że inicjalizujemy kartę, no i jak widzimy, no nie udało nam się to, tak? Nie, nie możemy się połączyć z naszą kartą. Tutaj jak widzicie mamy kilka potencjalnych rzeczy, które możemy sprawdzić. Pierwszą z nich jest, czy karta jest wsadzona. No u mnie jest. Druga, czy wiring correct, czyli czy dobrze podłączyliśmy nasze przewody. I ostatnie, y, czy chipset selected pin jest odpowiednio podłączony też. No i właśnie, zobaczcie, no ja Wam pokazałem, że podłączyłem mój, um, C S do pinu dziesiątego, a tutaj jak przejdziemy sobie na górę do opisu tego sketchu, to widzimy, że pin czwarty jest użyty. Dlatego też nam to nie zadziałało, dlatego teraz musimy sobie to zmienić z czwórki na dziesiątkę i wgrać to ponownie, więc daję jeszcze raz upload. Pamiętajcie też, że tutaj zabawy z tymi S D kartami nieraz przebiegają prawidłowo, a nieraz nie do końca, e, więc czasami będzie pewnie też tak, że będziecie musieli wyjąć tą kartę i na przykład sformatować ponownie. Jeżeli wiecie, że wcześniej wszystko działało, a nagle przestało, to spróbujcie sformatować kartę jeszcze raz. No i teraz już się wszystko udało, zobaczcie. Mamy tutaj kilka informacji na temat naszej karty, czyli jaki jest, y, typ plików, tego formatowania, jaki jest rozmiar. No i tutaj też fajna opcja, Pokazują nam, jakie mamy pliki na tej karcie. Czyli wiemy, że wszystko już działa, że nasza karta jest podpięta prawidłowo i możemy wykonać na niej jakieś dodatkowe operacje. Warto byłoby prześledzić sobie ten sketch, żeby zobaczyć, jak oni to tutaj to wszystko robią. No szczególnie fajna jest tutaj opcja pokazywania tych plików, które znajdują się na karcie. Podejrzewam, że w przyszłości mogłoby to być dla nas pomocne. Otwórzmy sobie kolejny przykład, examples, następnie S D i wybierzmy read write. Czyli zobaczymy, w jaki sposób możemy zapisywać i odczytywać dane do karty. Otworzę sobie też serial monitor. Tutaj też zobaczcie, że domyślnie jest pin czwarty. Może to w ogóle usunę, żeby nam tutaj nie zagracało. I tutaj też w S D begin zmienię od razu na dziesiątkę, żebym mógł się połączyć z kartą. Na początek, co jest ważne, to tworzymy sobie taką zmienną o typie file, czyli tutaj będziemy przechowywać plik, który będziemy otwierać. No i na naszej karcie głównie będziemy otwierać te pliki do zapisu albo do odczytu. No i zobaczmy, jak to się dzieje. Przechodzimy w dół, no i tutaj mamy pierwszą porcję. Do tego no właśnie pliku, który jest tutaj, do tej zmiennej, przypisujemy funkcję, która pozwoli nam otworzyć właśnie ten plik. Więc otwieramy sobie to za pomocą S D, następnie open i tutaj podajemy nazwę tego pliku, który chcemy otworzyć, a następnie podajemy taki atrybut, w jakim celu chcemy ten plik otworzyć. W tym przypadku jest to file write, czyli chcemy otworzyć ten plik po to, żeby coś w nim zapisać. Możemy wybrać kilka opcji i ważne jest to, że kiedy dodamy sobie ten argument tutaj file write, to ym, chcąc go otworzyć, jeżeli system go tutaj nie znajdzie, nie znajdzie takiego pliku o nazwie test kropka T X T, to on go utworzy. Okay? Czyli jeżeli mamy coś takiego, to taki plik zostanie utworzony. Czyli wiemy już, że każdy z plików będziemy otwierać w ten sposób, tyle że jak chcemy coś zapisać, to dajemy file write, a jeżeli będziemy chcieli coś odczytać, to możemy dać o read, ale to nie jest wymagane, ponieważ to jest domyślna opcja, więc jeżeli będziemy otwierać pliki do odczytu, to po prostu możemy tutaj nic nie podawać i to jest też pokazane o tutaj poniżej, zobaczcie. Tutaj otwieramy do odczytu i tylko podajemy nazwę tego pliku i nie ma żadnego dodatkowego argumentu, ponieważ to jest opcja domyślna i widzicie to nawet tutaj. Ok, czyli to jest taki pierwszy krok, jeżeli chcemy coś z tym plikiem zrobić, czyli chcemy go otworzyć, więc robimy to w ten sposób, a następnie, jeżeli już go otworzymy z, z sukcesem, tak, jeżeli uda nam się to, to teraz będziemy chcieli wykonać jedną z dwóch operacji, czyli na przykład coś zapisać albo coś odczytać. Jeżeli chcemy coś zapisać, to użyjemy właśnie myFile, a następnie metody println, czyli coś, co już mniej więcej znamy. I teraz podamy to, co chcemy sobie tu zapisać do naszego pliku tekstowego.
Jeżeli już coś zapiszemy, to na koniec chcemy zamknąć ten plik za pomocą funkcji close. To jest bardzo ważne, żeby zamykać pliki po mm, takich operacjach, ponieważ jeżeli później będziemy chcieli coś odczytać na przykład, to to może nie być możliwe, tak? Za każdym razem otwieramy i zamykamy plik. Ok, czyli w taki sposób zapisujemy coś. Jeżeli chcemy coś odczytać, to mamy tą porcję kodu tutaj, czyli sprawdzamy sobie, że dopóki myFileAvailable, czyli dopóki są tam jakieś dane do zaczytania, to sobie je odczytujemy za pomocą funkcji myFileRead. Czyli jak chcemy zapisać, to jest println, a jak chcemy odczytać, to jest read. No i na koniec też oczywiście mm, zamykamy ten plik, czyli to są takie podstawy. Co mnie tutaj troszkę razi w tym, to jest to, że zobaczcie, nazwa pliku jest tutaj wyszczególniona kilka razy i nikt tego nie ujął w żadnej zmiennej albo chociaż w stałej, bo jak wiecie, jeżeli coś zmieniamy, to powinniśmy to zmieniać tylko jeden raz, właśnie na przykład tutaj na górze. A tutaj, jeżeli chcielibyśmy zmienić nazwę pliku na inny, to musielibyśmy to zrobić w siedmiu różnych miejscach. Ok, to teraz stwórzmy sobie taki program, który będzie działał w następujący sposób. Tutaj widzimy, jak to będzie podłączone, czyli mamy właśnie nasz czytnik kart, mamy też dwa przyciski podłączone do pinu drugiego i trzeciego, czyli za każdym razem, kiedy będę wciskał przycisk na pinie drugim, to będzie mi się zliczał counter, tak? To będzie taki, powiedzmy, że przenośny klikacz, czyli jak będę klikał, to po prostu będzie mi się zwiększać o jeden zmienna counter i będzie się ona zapisywać na karcie S D. A drugi przycisk będzie służył do resetowania, czyli jeżeli będę chciał zacząć liczyć od zera, to wcisnę ten przycisk na pinie trzecim i wszystko zacznie się od początku. Tutaj jak widzicie mam to wszystko połączone w trybie pull down, czyli normalnie na tych dwóch pinach będziemy widzieć stan niski, a kiedy wciśniemy przycisk, to połączy nam się z napięciem pięć woltów i pięć woltów pobiegnie tutaj do pinu drugiego lub trzeciego. Pokaże nam się tutaj stan high, dzięki temu będziemy wiedzieć, kiedy zliczać właśnie te kliknięcia. Czyli tak to sobie podłączyłem, tak to będzie wyglądać. To teraz napiszemy sobie do tego kod. Wstęp już mamy, to jest tak naprawdę to, co widzieliśmy przed chwilą niedawno. Ja tutaj dodałem sobie jeszcze zmienną chip select, dzięki czemu później, jeżeli ktoś będzie chciał sobie zmienić pin, to nie będzie musiał grzebać w kodzie, tylko wszystko będzie na samej górze. Dodatkowo dodałem sobie taką stałą, dzięki czemu będę mógł zmieniać nazwę mojego pliku tutaj bezpośrednio na samej górze i tylko w jednym miejscu. Mamy funkcję oczywiście setup, w której mamy całą inicjalizację naszej karty. Mamy też funkcję save i load, którą sobie zaraz wypełnimy. Będę chciał zliczać kliknięcia, dlatego też tutaj będę przesyłał liczbę odpowiadającą danej ilości kliknięć, a tutaj mam load, dlatego będę zwracał sobie tą liczbę, która jest zapisana na karcie. I od czego moglibyśmy tak naprawdę zacząć? Może zacznijmy od tej funkcji, która będzie nam coś zapisywać. Na początek na pewno będziemy chcieli sobie otworzyć ten nasz plik, więc przejdźmy sobie tutaj i dodamy następującą linię kodu. Mamy tutaj file write. To jest dosyć istotne, żeby dać tu file write, ponieważ jeżeli dalibyśmy zwykłe o write, to, to nie do końca zawsze działa, kiedy tworzymy nowe nazwy plików. Tak metodą prób i błędów zauważyłem, że to jest najlepsze. I dodatkowo dałem jeszcze o trunc, to powoduje, że cały, cała zawartość pliku jest ucinana i zaczynamy tak jakby zawsze od początku. Te dane, które będziemy zapisywać, nie będą nam się dodawać do pliku, tylko za każdym razem będziemy w pliku przechowywać tylko tą ostatnią wartość. Teraz następna porcja kodu, czyli jeżeli mój plik istnieje, czyli jeżeli został otworzony poprawnie, to teraz chcemy tutaj zapisać te dane, które sobie tutaj prześlemy, zamkniemy plik, a jeżeli coś będzie nie tak, to dostaniemy tutaj taki komunikat. Czyli tak naprawdę funkcja save jest już gotowa. Teraz moglibyśmy zapisać funkcję load. Ona jest troszkę bardziej skomplikowana. Na początek będziemy chcieli oczywiście odtworzyć i odczytać ten nasz plik. Tutaj dałem o read, ale tak naprawdę to nie musi się tutaj znajdować, już o tym wiemy. Teraz będziemy chcieli sobie zaczytać te dane, które są w pliku. Pamiętajcie, że wszystkie dane, które zapisujemy i później odczytujemy z takich źródeł, są zawsze wartością tekstową. Więc pierwsze, co chcemy zrobić, to zaczytać sobie tą wartość tekstową, a dopiero później zamienić ją na liczbę. Chociaż wiemy, że tam jest liczba, ale dla komputera to jest w dalszym ciągu wartość tekstowa. Wkleiłem tą porcję kodu i teraz wytłumaczę Wam, o co chodzi. Czyli tworzymy sobie taką pustą zmienną typu string na przykład i teraz będziemy sobie tutaj zaczytywać każdy znak, który znajdziemy w tym naszym pliku. Czyli z każdym zaczytaniem znaku, więc robimy to właśnie za pomocą metody read. I teraz, jeżeli ten znak jest liczbą, czyli używamy takiej metody isDigit, to jeżeli jest to liczba, to będziemy dodawać tą liczbę, czy też bardziej tą cyfrę do tej naszej zmiennej. I jeżeli już przeczytamy wszystko, te wszystkie cyfry zostaną tutaj dodane, to będziemy mieć liczbę, ale dalej w formacie typu string, czyli w formacie tekstowym. Możemy sobie zamknąć już ten nasz plik i teraz z tego zrobimy po prostu liczbę. Czyli sprawdzamy, jeżeli długość jest większa od zera, czyli jeżeli coś tutaj w ogóle było w tym naszym pliku, to zwrócimy ten numer, ale zamieniając go właśnie na integer, czyli już no, na wartość liczbową, a nie tekstową.
Oczywiście return powoduje zakończenie funkcji, dalej już się nic nie wykona, więc w tym momencie, jeżeli w pliku była zapisana poprawna wartość liczbowa, to w tym momencie zostanie ona zwrócona i przekazana gdzieś dalej. Zaraz to jeszcze sobie zdefiniujemy. Jeżeli nie uda nam się to zrobić, to oczywiście dostaniemy odpowiedni komunikat i zwróci nam zero. No i też jeżeli otwarcie pliku nie przebiegnie prawidłowo, to też dostaniemy taki komunikat i też zwrócimy zero. Czyli w tych przypadkach wszędzie counter ustawi się na zero, jeżeli coś nam się tutaj nie powiedzie i nie uda. Ok, teraz chcielibyśmy mieć możliwość właśnie klikania, tak, i zliczania sobie tych danych, więc na pewno tutaj u góry chcielibyśmy sobie dodać zmienną, no, która może nazywać się na przykład counter. Więc zrobimy to następująco, od razu przypiszemy sobie tutaj zero. Teraz będziemy chcieli też mieć um, odwołanie do pinu, który będzie za to odpowiadał, więc może zróbmy to tutaj powyżej, gdzie będziemy mieć sekcję właśnie z pinami. Ja zrobię to klikanie w taki sposób, który zazwyczaj robię, czyli będę sprawdzał, jaki był poprzedni stan, jaki jest teraz stan przycisku, żeby po prostu nie klikać kilkukrotnie. Więc w tym celu będę potrzebował jeszcze zmiennej typu boolean, wstawię ją tutaj poniżej. I teraz przejdziemy sobie w dół i dodam taką funkcję i zaraz powiem Wam, o co w niej chodzi. Więc przechodzę sobie tutaj poniżej i, dos- i dodaję funkcję onClickCount, czyli tutaj zaczytuję sobie, mm, jaki był stan tego pinu i jeżeli ten stan teraz wynosi jeden, a poprzednio był zero, czyli jeżeli przycisk nie był wciśnięty, a teraz jest wciśnięty, to chcę zwiększyć ten counter i chcę go zapisać. Dodatkowo też go wyświetlam i oczywiście na końcu zmieniam ten stan, żeby wszystko działało prawidłowo. No i ok, to powinno już działać, więc teraz w loopie możemy sobie wywołać tą funkcję, więc kopiuję sobie ją i wkleję tutaj. Teraz chciałbym jeszcze dodać funkcję, która będzie odpowiedzialna za resetowanie naszego licznika, więc w tym celu zrobię bardzo podobnie, jak zrobiłem to ze zwykłym counterem, czyli muszę dodać sobie tutaj też numer pinu odpowiedzialny za reset button i też na początek będę chciał zdefiniować, jaki był poprzedni stan tego przycisku, czyli podam, że był to false. Teraz zejdę sobie poniżej i ta funkcja będzie bardzo podobna do tej funkcji onClickCount. Ja ją nazwę onClickReset. Jak widzicie tutaj ta pierwsza część jest dokładnie taka sama. Ona służy do tego, żeby prawidłowo obsłużyć przycisk. No i teraz, kiedy będę chciał resetować, to ustawię counter na zero i zapiszę go, no i też wyświetlę sobie w serial monitorze. Oczywiście, jeżeli później chcielibyśmy to przenieść i żeby to nie było podłączone do komputera, to te wszystkie operacje z serialem są nam tak naprawdę niepotrzebne i możemy je usunąć. No i w loopie też będę chciał sobie wywoływać tą funkcję wtedy, kiedy zajdą te odpowiednie warunki, które są tutaj poustawiane. No i tak naprawdę to już jest prawie koniec.
Ale mamy tutaj jeszcze jedną rzecz do załatwienia, a mianowicie na samym początku, kiedy uruchamiamy płytkę po raz pierwszy, to chcemy ten nasz counter ustawić odpowiednio, tak? Chcemy zaczytać sobie tą wartość z karty S D, więc przejdziemy sobie tutaj poniżej i będziemy tutaj sprawdzać, że jeżeli taki plik istnieje na naszej karcie, to chcemy właśnie wywołać sobie tą funkcję load i jej wartość przypisać do countera, a następnie ten counter sobie wypiszemy w konsoli. Wydaje mi się, że to jest już wszystko, czego potrzebowaliśmy, więc teraz spróbuję sobie uploadować ten nasz kod na płytkę i zobaczmy, czy to wszystko działa. Mamy tutaj wartość zero. Teraz będę sobie klikał, mamy jeden, dwa, trzy, cztery. No i załóżmy, że wyłączamy nasze urządzenie, czyli wcisnę teraz reset i zobaczymy, co się stanie. No i widzimy, że znowu wszystko od nowa się włączyło i mamy dalej czwórkę. Więc jak dalej będę sobie klikał, to zaczynam od tego miejsca, które, na którym skończyłem. Znowu sobie zresetuję, czyli tak jakbym wyłączył urządzenie i włączył jeszcze raz. Znowu mamy siódemkę, znowu możemy sobie dalej klikać. No i teraz załóżmy, że mm, już mam dość klikania, chcę sobie to zresetować, więc wciskam przycisk drugi i teraz mamy zero. Więc jak zacznę znowu klikać, to zobaczcie, że zaczynam liczyć od nowa. Znowu mogę sobie włączyć, ym, reset, ale płytki, nie reset mojego countera. No i wszystko było zapisane, więc dalej kontynuuję od ostatniego miejsca. Teraz też na koniec jeszcze zresetuję sobie mój counter, więc klikam na przycisk drugi, mamy zero, no i, y, możemy zaczynać od nowa. Więc w taki właśnie, y, przyjemny sposób chciałem Wam pokazać, jak korzystać z tego czytnika kart S D. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście. No i co? Wszystkiego dobrego i do zobaczenia kolejnym razem. Ciao!